Bilet na kolej mechaniczną. Odjazd z Valentine Line. Niniejszy bilet jest ważny dla jednej osoby. Należy go przedstawić użytkownikowi kolei mechanicznej, gdy będzie to wymagane. Okej. Spoko.
Oto on.
Dobra.
Proszę go nie zgubić. Ta kasa nie ma uprawnień do wydawania duplikatów. Ta zasada obowiązuje również dołączone dokumenty.
Co to jest?
Zgoda na uruchomienie pociągu. Kontroler biletów może poprosić o nią w każdej chwili.
Ale no, ty jesteś...
Uwaga! Czas właśnie minął. Kasa zostaje zamknięta.
O lol. No, robociki, nie? W sumie ogólnie. Dobra, no to co, możemy teraz jechać, czy tak nie za bardzo? Przecież bilet już teoretycznie mamy, nie? Wszystko jest. Jak należy. O, znowu telefonik.
Kate, to ja.
Dan, chciałam do ciebie zadzwonić.
Tak, tak.
Złościsz się na mnie?
Właśnie dzwoniłem do Marsona i Lormonta. Powiedzieli mi, że nie wrócisz w tym tygodniu.
Ach tak.
Więc kiedy zamierzasz wrócić?
Nie wiem. Nic na to nie poradzę. Sytuacja jest trochę dziwna. Może na początku przyszłego tygodnia.
Tak, nieważne.
Dan, proszę, nie rozłączaj się, proszę. Sprawa nabrała większego rozmachu niż przypuszczałam, a wiesz, jak kocham tę pracę.
Wydaje mi się, że nie interesuje cię wcale, że Goldbergowie zamierzają...
Tak, to znaczy nie. Chodzi o to... Dan, naprawdę nie mam teraz czasu. Wiesz, że o tobie myślę. Kocham cię, najdroższy. Zadzwonię do ciebie, gdy się czegoś dowiem. Obiecuję, muszę kończyć, bo nie zdążę na pociąg.
Pociąg? A dokąd teraz się wybierasz? Kate, to jakieś szaleństwo!
Tak naprawdę to nie wiem. Kocham cię, skarbie, wiesz o tym.
Kate!
No, i by tego. Słuchawka czerwona. No teraz powinniśmy normalnie chyba iść, nie? Jechać tak dalej. No, tak, bileciki mamy.
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate Walker.
Misja.
Oskarze, dlaczego nie ruszamy?
Muszę przestrzegać przepisów. Proszę o bilet, Kate Walker.
O,
Oskarze, dlaczego nie ruszamy? Nie.
aha.
Ja również mam wiele zajęć, Kate Walker.
A, dobra, chcesz tak. Bilet na pociąg? Masz. Cwaniaku, ty kanarze jeden.
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu, Kate Walker. Zatrzymaj go.
Dlaczego nie chcesz wziąć ode mnie biletu?
Muszę przestrzegać przepisów, Kate Walker. Nie zostały spełnione wszystkie warunki odjazdu. Muszę potwierdzić twoją zgodę na odjazd.
Ale z ciebie formalista się zrobił, Oskarze.
To co mam teraz robić niby?
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate Walker.
O, pociąg? Co z tym pociągiem?
Ten pociąg jest wspaniały.
Cieszę się, że...
Nie sądź, że twoje towarzystwo mi się znudziło, Oskarze, lecz...
Ja również mam wiele zajęć, Kate Walker.
Dobra, to nie. Cylindry to wszystko. No kurczę, co możemy zrobić?
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate Walker.
No co, misja, pomoc?
Co byś zrobił, Oskarze, gdybyś był na moim miejscu?
Mój mechanizm rozumowy nie pozwala mi rozpatrywać problematyki spraw wykraczających poza zakres moich własnych funkcji.
Aha, spoko. No to misja, no.
Oskarze, dlaczego nie ruszamy?
Muszę przestrzegać przepisów. Proszę o bilet, Kate Walker.
Dobra, daję ci ostatni raz, gość.
Ja również mam wiele zajęć, Kate Walker.
A idź pan! Czekajcie, coś może trzeba jeszcze zrobić. Pamiętam, że na tym dworcu zanim można jakoś podładować ten śmieszny pociąg. Niby nie ruszamy, niby nic z tego, ale... No kurczę felek, co to się tutaj dzieje? Dobra, przejdźmy na tą drugą stronę. Przez ten peron drugi. Czy coś... <clears throat> Przecież tu nic nie było. Kurczę, tylko ten woźny, który się podgwizduje i nic innego nie robi. Oprócz tego, że zamiata, no. <laughs> Ale z nim to raczej nie pogadasz. Dobra, chodźmy tędy. Tędy, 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 tędy. Fajny ten pociąg, nie powiem. No i dobra. To jeszcze raz trzeba jakby go...
Nie muszę znowu tego robić.
Ojej. No dobra, wszystko przecież mu dałem. Bilet mam, wszystko mam. To co mi się teraz rozchodzi, bo ja nie rozumiem. Jakieś jeszcze ostatnie zapiski chcesz? Nie wiem, poczekać trzeba, czy co? Nie wiem, wejdę i wyjdę jeszcze raz. Czekajcie, jeszcze tutaj pójdźmy w tą stronę. Zobaczmy, co tu takiego jeszcze można ogarnąć. Nic, dobra. Ojejku. No to idziemy w tamtą stronę. Już bym chciał, Felek, z tym pociągiem odjechać gdzieś do kolejnego miasta albo coś w ogóle. Nie mam pojęcia, co nas będzie dalej czekać. Wiem tyle, że jeszcze z Hansem się nie dogadałem, a nic, jeszcze go ani razu nie spotkałem, no to... <laughs> Heh, kurcz. Dobra, ostatni raz z tobą, Oskar, gadam i nie mam pojęcia, co będzie dalej i będę chyba musiał, kurczę, Felek, znowu popatrzeć w poradnik, bo... Niestety. No dobra, ostatni raz z tobą gadam, albo dam ci od razu te bilety. Trzymaj te bileciki.
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu, Kate Walker. Zatrzymaj go.
Dlaczego nie chcesz wziąć ode mnie biletu?
Muszę przestrzegać przepisów, Kate Walker. Nie zostały spełnione wszystkie warunki odjazdu. Muszę potwierdzić twoją zgodę na odjazd.
Ale z ciebie formalista się zrobił, Oskarze.
Aha. Także jednym słowem, <laughs> słyszymy się za chwilę. Szczerze powiem wam, że no właśnie, jeśli mam być szczery, to wątpię, żeby ktoś właśnie przeszedł tak naraz, bez najmniejszych problemów i szybko tą grę. Przeczytałem, że trzeba ten bilet, jakąś zgodę u notariusza jakąś pieczęcią podbić, dlatego mam ten cały kałamarz. Ale kto by pomyślał, że trzeba szukać kurczfelek tego wszystkiego u notariusza. Wiedziałem, że kałamarz będzie do czegoś tam dopisania czy coś, a on po prostu będzie nam potrzebny do zrobienia pieczątki. Lol. To wracam do notariusza, trzeba z nim pogadać, żeby, nie wiem, dał nam zgodę na odjazd chyba. Najprościej mówiąc. Kurcz. Ale z tego, co już tam czytałem, dużo nie zostało tego miasta. Już prawie ruszamy, tylko oddać trzeba mu tą zgodę i tak dalej, i tak dalej. Także lecimy teraz do notariusza tego gościa. Pogadamy z nim. I tyle. Dobra. Notariusz był tam, gdzie taki dziwny automat, z którym się kiedyś męczyłem w samym początku. Przy wejściu, przy drzwiach. Ale teraz powinniśmy bez problemu tam dotrzeć. Okej. No o właśnie tutaj. Dobra, już są od razu otwarte drzwi, także wchodzimy bez najmniejszych tutaj problemów. I nie wiem, czy trzeba będzie pogadać z tym notariuszem, czy co? Jakąś pieczątkę trzeba będzie zrobić, no. Ha. Czekajcie, tutaj była taka fajna rzecz w poczekalni. To właśnie. Te dwa takie dziwne urządzonka. Jednym się podnosiło właśnie kapeluszek. Czyżby tu trzeba było wlać ten? Dokładnie. I co, teraz dać tu bilet? Nie. Jakąś zgodę? Tak. O, proszę. Okej. No to akurat było łatwe, jak się wie, o co chodzi. Ale szczerze, nie dotarłbym do tego, żeby coś takiego wymyślić. Chyba żebym sobie właśnie przypomniał o tych dwóch ludzikach, że jakoś dziwnie u jednego się tą klapkę na głowie odchylało. I faktycznie ten kałamarz trzeba było tam nalać tego atramentu. Oż ty kurczę, Felek, no. Ciekawie się robi. No, zobaczymy teraz, czy Oskar już będzie skory do tego, żeby można było pojechać.
Żeby robot kurczę felek mną rządził, ja nie. Dobra, tutaj trzeba teraz wejść. Dziwne jest to, że jak pojedziemy bez bagażu, to trochę lipa, bo nie wiadomo, czy tutaj już wrócimy. <laughs> Może właśnie w drugiej części, czyli w Syberii dwójce. Tutaj się wrócimy w jakiś bagaż czy coś. No nie wiem, jeszcze żeśmy tej gry nie przeszli. Czekajcie, tutaj był pociąg, na tej trzeciej ulicy, powiedzmy. Dobra, pyk, tędy ło. Damy mu to całe zezwolenie. I powinno być wszystko ok. Jeszcze raz trzeba wejść do tego pociągu, poszukać Oskara i wręczyć mu bilet wraz z tym upoważnieniem do... Chodź tutaj. Do odjazdu. Dobra, właź, proszę ja ciebie. Okej, no i teraz zobaczymy, czy teraz już będziemy mogli pojechać normalnie, elegancko sobie. Masz, gościu, od razu zgodę, o właśnie, że możemy ruszać. Zobaczymy teraz, co się stanie.
Trzymaj. Oto twoja głupia zgoda na uruchomienie pociągu.
Dziękuję, Kate Walker. Teraz jest w porządku.
Teraz jest oczywiście w porządku, no bo co innego by zostało. Dobra, no to teraz dajemy mu ten cały śmieszny bilet, nie? I powinniśmy już chyba ruszać.
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu, Kate Walker. Zatrzymaj go.
Nie rozumiem. Dlaczego nie ruszamy? Mam nadzieję, że to nie ja jestem powodem opóźnienia tego pociągu.
Nie chciałbym być niegrzeczny, Kate Walker, ale obawiam się, że nie zostały spełnione wszystkie warunki odjazdu.
Jeśli to dowcip, Oskarze, to kiepski. Naprawdę muszę jak najszybciej odnaleźć Hansa Voralberga.
Muszę ściśle przestrzegać instrukcji. W przedziale bagażowym znajdują się trzy puste miejsca. Dwa z nich muszą zostać zajęte przez dwa bardzo ważne przedmioty. Pociąg może odjechać tylko wtedy, gdy te przedmioty znajdą się na swoich miejscach. Proszę mi teraz wybaczyć. Muszę zająć się przygotowaniami do odjazdu.
O ja ciebie.
Dobrze, nie chcę łamać żadnych zasad.
Czyli co, trzeba wejść teraz do tego pokoiku i te mamuty chyba, te wszystkie rzeczy, wydaje mi się, które mamy, trzeba poustawiać, nie? Może nie tutaj, ale... Ty, czekaj, kurczę, gdzie mamy? Tędy jest jakieś jeszcze przejście? O, proszę. Czekajcie, tutaj, o. Jest coś ważnego, to może mamut? Nie? Tutaj mamut? O, proszę bardzo, dobra, tutaj jest miejsce na tego całego śmiesznego mamucika. Tutaj na cylinder może? Czekajcie, nie, nie, tu jeszcze trzeba popatrzeć na te regały. Coś też jest do wzięcia. Tutaj cylindry. Cylindry. Tak. I tutaj też. Już? Chyba wsio. Czekajcie, tu coś jeszcze trzeba zrobić.
Na tych półkach przechowywuje się chyba wartościowe przedmioty.
No to wiem, no i co, bo w sumie więcej o sumy pamiętnik Anny. Czekajcie, zobaczymy. Nie. Nie. A. Fax, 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 raczej nic. Dobra, chodźmy tutaj. Oj. Przejdźmy dalej. Wszystko, co miałem, zostawiłem. Jest nasza torba.
Po co się przeciążać? Po co się przeciążać?
No, fajnie. Aha, okej. Coś jeszcze takiego jest, czy tak nie za bardzo? Dobra, tędy było. Wiatraczek, fotelik, fajnie, fajnie. Chyba już, chyba musimy wrócić do Oskara, powiedzieć mu, że wszystko jest na swoim miejscu i powinniśmy ruszać, mi się wydaje. No bo co innego. Tu jest chyba jeszcze jakaś lupa. Czy niby jeszcze jakieś rzeczy powinny być? Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu zaglądać kuczwek do poradnika, żeby co tam ma jeszcze leżeć. Wszystko, co miałem, przecież dałem. No i co teraz?
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate Walker.
Co byś zrobił, Oskarze?
Pomoc.
Mój mechanizm...
Nie są...
Nie, to... Nie, to, nie, to, nie, to, nie, to.
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate Walker.
Zobaczmy misja.
Oskarze, dlaczego nie ruszamy?
Muszę przestrzegać przepisów. Proszę o bilet, Kate Walker.
Nie...
No to dałem ci już ten bilet, nie? Co tu jeszcze niby trzeba zrobić?
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu, Kate Walker. Zatrzymaj go.
Patrz. Jaki głupi robot.
Nie rozumiem. Dlaczego nie ruszamy? Mam nadzieję, że to nie ja jestem powodem opóźnienia tego pociągu.
Nie chciałbym być nie...
Jeśli to Dobrze.
Muszę ściśle...
Nie chcę łamać żadnych zasad.
Heh. No dobra. No niestety muszę zobaczyć jeszcze, co tam będzie dalej w tej naszej rozgrywce, także zaraz mam nadzieję, że już ruszymy. Dobra, przełaz, wiem już co zrobić, tylko dziwię się, że muszę to jeszcze raz uczynić, gdyż to robiłem. Chodzi o te koło na tym peronie i na tą dźwignię śmieszną trzeba pociągnąć i potem jeszcze raz jakoś tym kołem zakręcić i dopiero dać mu bilet. Ale no to chore jest normalnie. Także wszystkie przedmioty, które mamy, które żeśmy elegancko sobie zebrali, są w tych stojakach, faktycznie elegancko tak mają być. Ale że jeszcze raz muszę tym kołem kręcić, jak było mówione, że nie muszę robić tego ponownie. Jej. No zobaczymy, jak nie pójdzie. Mamy zakręcić kołem, dźwignią i jeszcze raz kołem. Coś w tym stylu.
Nie muszę znowu tego robić.
Nie muszę tego robić. No to o co się... No to jak?
Czyżbym ja to już spaskudził na samym początku rozgrywki, kurczę felek? Że niepotrzebnie te koło ruszałem? Wątpię. No nie muszę, ale chcę.
Nie muszę znowu tego robić.
Oj, coś się boję, że chyba normalnie zryłem całą sprawę na samym początku, właśnie używając tego. Teraz dopiero powinniśmy ruszyć tym, a nie. Ale jak nie muszę tego robić, no muszę, no jak nie muszę. Nie jest dobrze, proszę was, nie jest dobrze. Głupie takie trochę, no ale... Przejść na peron i wejść tam coś kołem, ale no to jest jedyne koło, które można ruszać, tak? Kurczę, no. No tutaj nic nie zrobisz. Na pewno jestem święcie przekonany, że chodzi o tamten. No tamto koło, no ale jak nie muszę tego robić, a jak chcę? Nie wierzę, że to już zryłem właśnie tak jak mówiłem na tym samym początku, kurczę. Będzie lipa. Będę musiał poza nagraniem chyba jeszcze raz przejść tą grę. W sensie do tego momentu, w którym jestem tak na szybko. I najwyżej byśmy się spotkali już jak będzie tutaj, jak będzie odjazd. Nie muszę tego robić, no ale ja chcę, żeby jeszcze raz.
Nie muszę znowu tego robić.
Dobra. Nie, serio. Idziemy jeszcze zobaczyć, dać bilety Oskarowi. Jeśli dalej nie ruszymy, a to ja się będę z wami żegnał wtedy i w kolejnych odcinkach tu próbujemy rozgryźć, a raczej będę musiał niestety przejść do tego momentu, bo chyba dałem niestety ciała, ruszając już to koło wcześniej. No jakoś nie za bardzo mi to idzie, kurczę, z tego co teraz zauważyłem. Niepotrzebnie wtedy ruszałem człowiek, bo wtedy nie wiedziałem, o co chodzi, o tą całą historię. Ruszałem wszystko, co da się ruszyć, w sensie, wiecie, co, że się takie jakby klamerki pokazywały i tak dalej, no i trochę to było zgubne. Dobra, daję ci, mistrzu, ostatnią szansę, daję ci ostatni raz bilet.
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu.
Dobra.
Nie Dobrze.
Niech... Muszę...
Tyle by to było, więc, <laughs> że tak powiem pokrótce, to było szybkie w sumie. Ja się będę z wami żegnał, także do zobaczenia w kolejnym odcinku właśnie z gry Syberia, gdzie mam nadzieję już nam się uda ruszyć ten pociąg i pojechać. No a przede mną już pewnie teraz będzie, nie wiem, z godzina mniej więcej gry, grania od nowa, żeby dojść do tego momentu, gdzie już jestem i powinno być wszystko ok, także na razie, cześć, czołem, no i siemaneczko.